W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Świeradowa Zdroju. Po niemiecku Bad Flisenberg. Jest to miasto uzdrowiskowe w województwie dolnośląskim, w powiecie lubańskim. Położone jest na wysokości czterysta pięćdziesiąt do siedmiuset dziesięciu metrów nad poziomem morza, w Górach Izerskich, w dolinie rzeki Kwisy. Podgórski klimat, sieć szlaków turystycznych i rowerowych, zasoby naturalnych surowców leczniczych, wody mineralne, wody radonowe, złoża borowiny umożliwiające leczenie chorób reumatycznych i narządów ruchu, przyciągają turystów i kuracjuszy od siedemnastego wieku. Tutejsze wody lecznicze, radoczynne szczawy o różnym stopniu zmineralizowania, używane zarówno do picia, jak i do kąpieli, oraz okłady borowinowe leczą przede wszystkim choroby reumatyczne narządów ruchu, układu krążenia oraz choroby ginekologiczne. Do dyspozycji kuracjuszy wybudowana została hala spacerowa z egzotyczną roślinnością, promenada spacerowa, tarasy, sztuczna grota oraz galeria widokowa na wieży z zegarem. Hala spacerowa liczy ponad siedemdziesiąt metrów długości. Znajduje się tam również pijalnia wody. Do miasta prowadzi nieczynna linia kolejowa. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o godzinie siedemnastej zero zero wyjechał ze stacji ostatni pociąg osobowy w kierunku Mirska. Do pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do miasta kursowały pociągi towarowe. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczęto przygotowania do modernizacji linii kolejowych trzysta siedemnaście, dawniej dwieście osiemdziesiąt cztery i trzysta trzydzieści sześć na trasie Gryfów Śląski-Świeradów i wznowienia połączenia kolejowego.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.